Jo, cześć, siemano guys, to co, lecimy z kolejnym odcinkiem. I tutaj mi się wydaje, że na miąższ to możemy iść sobie. Kurde, zdałoby się pójść jakąś jedyneczką. Jakaś jedyneczka z trutkami by byłaby fajna, wiecie? Poczekajcie, który mamy tydzień? 28. No to powiedzmy w 1/3 drogi jestem. No, to jeszcze trochę do najmroczniejszego. Tu byłby fajny skład ten z krwawieniami tak naprawdę na miąższ. Albo ten byłby fajny. Ale tu jest kurczę na bardzo dobra błyskotka. Na łowczego, nie chcę tego odpuszczać. A nie wiem, czy chcę tworzyć kolejny skład, powiem szczerze. Mamy już 5 składów. Według mnie to jest wystarczająco. Jeżeli oczywiście żaden się nie rozleci, ale postaramy się, żeby się nie rozleciał. Dobra. Aha. Czyli niestety jestem zmuszony zrobić kolejny skład. Muszkieterka, kuszniczka w jednym składzie z krzyżowcem i zbrojmistrzem? Kurde, no tu jest bitewny opatrunek, tu jest opatrunek. W sumie takie jakieś combo. Dodatkowo ten by krzyczał. No... 26 aktów im brakuje.
Great heroes can be found even here, in the mud and rain.
Spróbujmy. No i tak aktualnie nie jestem w stanie za bardzo nic zrobić z tym. Chyba kuszniczka będzie
A champion markswoman, keen for a new kind of challenge.
Kuszniczka chyba będzie najlepsza na końcu. Dobra, teraz tak. Tobie bez sensu święta lańca, bo nas i tak nie przesuną. Więc tobie bym chyba dał, chyba inspirujący okrzyk taki zawsze w miarę git był dobry, nie? Może być jedynka, dwójka, no to inspirujący okrzyk ci damy jeszcze. Od razu podmieńmy. To jest tak, obniżenie stresu. Ty nie masz nic takiego fajnego. Czuwanie jest spoko, bo zapobiega nocnym zasadzkom. To ty masz dobre. Do obozowiska. Teraz zastanowię się nad tobą. Natarcie będzie spoko. Dołożę nam depsa, jeżeli ta dwójka będzie musiała healować. Tak naprawdę. Forteca z tym ogłuszeniem, no to tak słabiutko, raczej bym tego nie brał. Wrzask będzie spoko, bo minus unik, minus szybkość, czyli zawsze my pierwsi się będziemy rzucać. Znaczy rzucać, będziemy się pierwsi bić, nie? Kara boska. Kara boska jest fajna, bo na ripostę nakłada, nie? I on naprawdę z riposty może fajnie wywalić i to jest zawsze dodatkowy damage, jeżeli będą go fokusować. Chyba, żeby zagrać pod coś takiego, chroń sprzymierzeńca i riposta w sumie, ej. No, tylko co bym wtedy wywalił? Rozkaz?
15 obrażeń podczas gardy. Podczas gardy? Czy gardę mam rozumieć, że to jest riposta? Nie wiem. Zmienię ci kolorek. O nie, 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 nie ten może. No, taki może być. O, tutaj wyglądasz fajnie. Tu możesz mieć tak. O! O! Ty, chociaż nie. Ja już wiem, komu taki biały damy kozacki. Tutaj. O, prawdziwy krzyżowiec. Dobrze. No teraz tak, no ty jesteś spoko. Nad tobą się trzeba zastanowić i trzeba cię tu wrzucić. Czy karę boską dać? No to jest minus 40 obrażeń. Nie wiem, czy to takie dobre. Tak to obrońcy bym po prostu wziął taki. By krzyczy, uderzy, zbufuje, obroni. No, wszystko może zrobić, także git. Teraz tak, co z tobą? Ty możesz wycelowany strzał zrobić, może strzał śrutem. O, i fajnie, bo on odrzuca. To można fajnie wywalić na tyły jakiegoś z przodu. 20% pozyskanego leczenia i raca, usuń ogłuszenie, usuń oznaczenie, redukcja stresu minus 1, 60% szans. To jest fajne, żeby wyjąć w sumie kogoś ze stresu i pochodnie dodatkowo boostuje. Chyba że zasłony dymną jej wziąć. Ale spróbowałbym zagrać z racą. Wydaje mi się, że może się przydać. Czyli ty w sumie jesteś spoko, bo ty zrobisz wszystko z trzeciej pozycji. Teraz tak, snajperska precyzja. Ogień zaporowy jest fajny, bo minus 15 celności i kryta. Bola jest fajna, bo odrzuca. Tą flarę bym zmienił na bitewny opatrunek. O, i coś takiego. Tu mamy leczenie fajne. Triada. No, o, ty też masz triadę. Super, ej. Ale to by było tak, 4, 4 to jest 8, mamy 12, czyli jeszcze jedną na przykład czwóreczkę mógłbym zrobić. Na przykład tą taktykę wziąć, nie? Survivalistka. Taktyka, czy wy macie coś fajnego jeszcze na jakby cały skład? Bo na cały skład są najfajniejsze umiejętności tak naprawdę. Bo wszystkich boostują. Weź taktykę. No i fajnie. No i dobra. I wyruszamy na upośledzony miąższ. Co prawda na upośledzony miąższ najlepiej się gra, jeżeli ma się krwawienia. No ale nie mam takiego dostępnego składu. Niestety. Więc trzeba tak próbować. Dobra. To teraz tak, krzyżowiec. Ty masz te swoje błyskotki, które w sumie bardzo ładnie pasują.
Coś mieliśmy chyba na... O, tutaj mamy biegłości lecznicze. Mhm. Wolałbym ci nie zdejmować uniku, ale chyba tak zrobimy. Dobra, jesteśmy, sorry, telefon. Okej. Co ja tobie mogę dać? Ty. Ty możesz być dobry z tym Max Peżetem. W sumie. No, bo na nim największe value tego Max Peżeta wyciągniemy tak naprawdę. A, poczekaj, poczekaj, bo ty masz jeszcze przecież swój kapelusz. Zapomniałem w ogóle o tym. Okej, no to tobie co damy? 10 biegłości walki dystansowej, brzmi nieźle. Czy tam są ludzie? Tak, w sumie tam są ludzie. Są chyba człowieki, nie? Tak mi się wydaje, że to takie... Szybkość może jej dać w sumie. Ale nie, no to 10 kontra szybkość, tylko kurde, unik ona ma bardzo do dupy, bo ma minus 10 uniku aż, nie? Poczekaj, ale ty masz bolę, a bola odrzuca tylko, okej. Dobra, coś takiego? A, jeszcze tobie coś można dać. Tylko co? Może szybkość ci wrzucę po prostu, tak najzwyczajniej w świecie. No. Wydaje mi się okej. I na czymś takim możemy iść w sumie. Średnia. Na pierwszym poziomie, 2 razy pochodnie. Łopaty no ze 3. Bandaży sporo. Ale nie aż tyle. Ze 4. Ze 4 he i 3 klucze. 4 klucze. Coś takiego. Weźmy sobie jeszcze ze 4 wody święcone, które łykniemy przed samą walką. No i chyba tyle. Nic więcej nie potrzebuję, mam wrażenie. Lecimy na miąższ.
My zeal for blood rituals and summoning rites had begun to ebb, as each attempt invariably brought only failure and disappointment. Progress was halting, and the rapidly accumulating surplus of wasted flesh had become burdensome.
Dzięki. Nie dość, że sam to stworzyłeś, to teraz ja muszę się tego pozbyć.
The thing is more terrible than I can describe. An incoherent jumble of organ, sinew, and bone.
Fajnie. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery. No to będzie w lewej stronie, po lewej na górze, nie? Niedobrze, że dostajemy od razu po 25 stresu na start. Fajnie, że święconkę dostaliśmy dodatkowo. 3 razy się patrz, ale zaskoczenie weszło pięknie. No i dobrze. Chyba że to minus 5 unik i szybkość, ale nie, no to będzie bez sensu. Po prostu walimy. Dobra, teraz tak, ty możesz odrzucić, ale to odrzucenie to tak słabo da.
Confidence surges as the enemy crumbles.
To już o wiele lepsze. Okej, może Bola, ale Bola to też tak. Okej. I to jest człowiek, więc to jest mega fajne. Chyba, że... Nie, no powinien dać radę. Kurwa, 2 razy po 3, no naprawdę. Ajajaj. Ała! Co to jest? Krzyżowiec, widzisz, co żeś zrobił? Weź się lecz. Dwie tury teraz na leczenie, nie? Ty po ile razy oni się ruszają? Dobra, niech on go dobije.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
Krzyżowiec powinien dobić tego. Pięknie, krytyk. Nice.
Their formation is broken.
Dobrze.
Maintain the offensive.
Tu dwie walki pod rząd, co jest ty? No nie. Dobra. Stresik. Ale odporność weszła, to jest dobre. Dobra, unik, ładnie. Może ich zdebuffuj? Liczyłem na więcej. Liczę, że buffy dadzą dużo przed bossem. Bo ten skład nie wygląda kolorowo. Ajajaj. Minus 5 szybkości, a i tak się pierwszy ruszył. Ciekawe. Ciekawe. Mhm. Fajnie. To zada coś obrażeń? Nie. Ech.
Press this advantage. Give them no quarter.
Bronimy. Oj, oj, oj. Dobra. Pięknie unik siadł.
Continue the onslaught. Destroy them all. Ghoulish horrors, brought low and driven into the mud.
Masakra, ej.
Tu jest walka, tu jest bez walki. Zależy, czy to będzie. Bo to jest na pewno jedna. No i tu nie wiadomo, ile będzie, nie? Dobra, spróbujmy tu w górę. Ty, a tu nie mogę, żeby się pozbyć negatyw quarka czy coś? Niestety. No i dobra, knur kanalia, ale zaskoczenie. Spróbujmy go wyciąć od razu, bo stres już mamy na mega dużym poziomie. Niestety bez kryta. Przynajmniej tyle. Dobra, podwójny unik, to mi się podoba. Weź go obroń. Ale że Crusadera będziemy musieli bronić, to się nie spodziewałem. Co ja mogę go ogłuszyć?
This expedition at least promises success.
Ta. Niezły sukces. Zwiat. Okej, tu bez walki, tu bez walki i tu będzie boss, dokładnie. Okej, to raczej będzie krótka wyprawa. Chyba nie będę gridował, żeby tam zbierać inne rzeczy, chociaż może.
Glittering gold, trinkets and baubles, paid for in blood.
50, 50, wszyscy po 50. Dobra, nice. Okej, coś pozytywnego. Gorzej, że tu jest jeszcze jedna bitwa. No dobra, robimy obóz, bufujemy się.
A moment of respite, a chance to steel oneself against the coming horrors.
Okej, teraz tak. Ty czuwanie bierzesz. Ty bierzesz taktykę. I trening bojowy. I jesteśmy tak teraz pobufowani,
The match is struck. A blazing star is born.
że będzie fajnie, nie? Tego nie tykamy. Tu pochodnie od razu, bo to już...
The light, the promise of safety.
Kurwa, jaka walka. O Boże. Dobrze.
Look,
Jesteśmy na bufach, więc powinno pójść łatwiej. Dobrze. Żeby być pewnym, że zabijemy.
executed with impunity.
Okej.
Za 2 to może być odporność super. Może się da podhealować jeszcze. Dobra, za 3 i ogłuszenie niestety. Możemy go nie zabić w jedną turę. Spróbujmy podleczyć. Trochę przynajmniej. Dobra, jest fajnie.
Success so clearly in view.
Podoba mi się. Teraz tak, łykamy.
Or is it merely a trick of the light?
Chodzimy, pochodnia jest git. Miąższ.
Squirming, contorting, and ever expanding.
Okej, miąższ się przemieszał.
This horror must be unmade.
A, kurde, same z ochroną wypadły niestety. Dlatego on jest właśnie, tu jest właśnie bardzo fajne granie na tym. Jak to się nazywa? Na krwawieniu. Dobra, bufujemy. Tu będzie stun. Okej, szczęście unik. Kurde, sama ochrona. No właśnie. Snajperska. Co? Obrażenia 1? A, bo to jest ogień zaporowy, Boże. Krytyk za 6, nie? Czajcie. Dobra, unik. A śród co da? Odrzucenie, to usunięcie oznaczenia, redukcja stresu, -1, to mi za dużo nie robi. Walimy w głowę. Musi się pokazać ta część, która nie jest za bardzo otankowana. Tu niestety mamy 3 razy kurna żebra, które są dosyć tanki. O, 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 o. I to jest fajne, tylko że one wyhealują. No właśnie, ale w nie już powinny damage bardzo ładnie wejść. Mhm. A ten co robi? Ten ma ochronę, okej, to jest ta głowa. No i 15 HP se wrócił do fulla, nie? Ała. Zróbmy tak. Zróbmy tak.
The way is lit, the path is clear. We require only the strength.
Spróbujmy osłabienia. Super. I lecimy. Czemu tylko 6? Gdzie są kryty?
A decisive pummeling.
Dobrze. Dobrze. Okej, szczerze to ochronę bym chyba dał. No, wytankujmy się.
Tu jest ochrona 30 tylko tutaj. No lecimy. <clears throat> Tu hiena by była dobra. To jest w ogóle tak do dupy team na to wszystko. No ale nic z tym nie zrobię. A po 90%. Nie, poczekaj, tu jest 50% ochrony. Dobra, wal. Okej. Prawie pół HP. Okej, dostał za 7. Odporność na krwawienie. Może być. My chyba nadal strzelamy, nie ma sensu w ogóle healować jeszcze. Okej, zastunuję go najprawdopodobniej. Ta słabizna. Słabizna, ale dobrze, że w jednego cały czas. O, super. Na froncie jest jeden miękki. To jest fajne. Za 7 healing. Za 9, ładnie. Okej, tylko za czwóreczkę wyhealował. Tutaj przymiot, dobra. Nice. Okej, poniżej połowy HP. To jest spoko. Zaraza, dobra, do przeżycia. Paszcza, może boleć. Okej, 7. Dobra, tu krwawienie. <clears throat> Musimy uzdrowić go jak najszybciej. Dobra, dwa razy healing pójdzie, ale to jest fajne, bo to są dwa easy targety dla nas. A, leczymy go. Ile ty masz na cios śmierci odporność? 67, no to jeszcze dasz radę, nie? Dobra, a jak mogę wbijać damage, to wbijam. Okej, w sumie w teorii tylko jeden damage zadaliśmy. Kurde, no. Leczyć czy nie leczyć? Dobra, ulecz go. Strata damage'a. Okej.
And now the true test.
Death's Door, Death's Door, Death's Door.
Expire.
Zadychę. Aha. Aha, on mi wziął od razu umarł. Może być problem. Kurwa, no nic nie może zrobić stąd. Ale ma więcej HP w sumie niż muszkieterka. Kurwa! No 40 HP.
A hand's breadth from becoming unwound
Nie wiem, mogę ją uleczyć, ale... Dobrze. 30 HP zostało, no. Może artefakty przynajmniej odzyskam. Tylko bez stuna, dobrze, unik. Dobra, przelosowuję się. Dobrze, serducho jest na przodzie, to jest fajne. Dobra, wrota śmierci. To bo muszę przeczekiwać, no niestety jesteś useless.
Grievous injury, palpable fear.
Kurwa! Dobra, unik. Kryt, jakiś kryt porządny. Kurwa, pudło! Nie, uciekamy. Ja pierdolę.
Injury and despondence set the stage for heroism or cowardice.
Tragedia.
Do not ruminate on this fleeting failure.
I straciłem bardzo dobry artefakt.
Campaign is on, and victory will come.
Zjebany żart.
A fresh irritant to some, a sanguine memory to me.
Znaczy dobra, błyskotki to jest w ogóle inna sprawa. Problemem jest to, że tu się zaczyna 4 śmierci na 16, to się zaczyna wypełniać. A jak to się zaczyna wypełniać, to jest słabo, nie? No nie, może pod okultystę spróbować. Nie może być takiej dwójki na tyle. Ni cholera. Mi się ich w ogóle nie opłaca trzymać, nie? Chociaż czekajcie, Crusader może być dobry na froncie, powiedzmy. Flagelancik? No. Flagelancik tu jakiś. Nie wiem, szczerze mówiąc, to bym ustawił okultystę i Dismasa jeszcze. Chociaż Dismas pod takie jakieś strzelanko, nie? Bardziej strzał rozpryskowy. Szalone cięcie też może w sumie zrobić i wystrzał. No. A wypierdzielać.
Slumped shoulders, wild eyes, and a stumbling gait.
Cool.
This one is no more good to us.
No.
Elusive, evasive, persistent. Righteous traits for a rogue.
Dobra. O Jezu, no super, rzecznik Antenata. Uuu, dobra. Ale na muszkieterkę, czy ja mam chyba jedną muszkieterkę we wszystkich składach, nie? Nie, nie mam muszkieterki. A nie, mam jedną muszkieterkę, okej. No to by mogło być fajne na nią.
Ty, poczekaj. Ten pierścień nie, ale to jest dobre na włącz. No, biegłość walki wręcz, okej. Ja nie rozumiem, czemu ten artefakt jest taki dobry na awanturniczkę, w sensie... Czemu on jest bardzo rzadki, on nie ma jakichś takich dobrych, w sensie... Awanturniczką nie grasz pod low pochodnie, nie? Ale powiem szczerze, zniewalająca syrena, żeby zdobyć to... Brzmi jak plan. Ale plan na następny odcinek, także dzięki serdeczne za oglądanie, like sobie, komentarz, widzimy się, cześć, później. Ach, ten Darkest kochany po prostu dobija mnie czasami. No cześć.